To już ostatnia prosta i zaczynamy pierwsze mecze ligowe o punkty. Rafał Małys, A Z S U M C S News. Zapraszam do oglądania. Ale zanim o lidze, to jeszcze o sparingach. Koszykarki Pszczółki Polski Cukier A Z S U M C S Lublin zaimponowały formą w toruńskim memoriale imienia profesora Stanisława Łęgowskiego. Akademiczki wygrały oba swoje spotkania. Najpierw w piątek zielono-białe okazały się lepsze od gospodyń turnieju, czyli ekipy Energii Toruń. Podopieczne trenera Krzysztofa Szewczyka pewnie zwyciężyły osiemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu. Najskuteczniejsza w ekipie z Lublina była Kamaja Smalls, dla której był to pierwszy występ w barwach akademiczek. Amerykanka zapisała na swoim koncie piętnaście punktów. Trener Krzysztof Szewczyk podczas starcia z Katarzynkami po raz pierwszy mógł w pełni skorzystać z całej kadry budowanej na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, bo do Polski przyleciały już wszystkie zakontraktowane nowe zawodniczki lubelskiej ekipy. Nazajutrz akademiczki grały z Basketem dwadzieścia pięć Bydgoszcz. To spotkanie było jeszcze bardziej udane dla drużyny Pszczółek, które kontrolowały jego przebieg. A Z S wygrał osiemdziesiąt do pięćdziesięciu, a tym razem najlepiej punktującą została Iwana Jakubcowa. W czwartek dwudziestego trzeciego września o godzinie osiemnastej Lublinianki podejmą Spartaka Moskwa w eliminacjach do rozgrywek EuroCup. Bilety na to spotkanie do nabycia w sklepie internetowym oraz w kasach hali Mosir przed meczem. Transmisja na kanale YouTube A Z S U M C S Lublin. A teraz o szkoleniu przyszłych koszykarek. W Bełżycach powstaje Szkolny Młodzieżowy Ośrodek Koszykówki, a grupy naborowe będzie w nim prowadził A Z S U M C S Lublin. szesnastego września w Szkole Podstawowej numer jeden imienia Jana Pawła drugiego odbył się trening pokazowy, który poprowadził drugi trener lubelskich Pszczółek oraz koordynator szkolenia młodzieży w klubie lubelskim, Marek Lebiedziński. Powstały trzy piętnastoosobowe grupy młodzieżowe. Na ręce dyrektora placówki Lucyny Sobczak oraz kadry trenerskiej został przekazany ponadto niezbędny sprzęt treningowy. Izabela Paszkiewicz okazała się najlepszą zawodniczką w osiemnastym biegu ulicą Piotrkowską, Rossmann Run. Udział w zmaganiach wzięło około czterech tysięcy biegaczy. Na trasie liczącej dziesięć kilometrów wygrał Bogdan Semenobych, który ukończył zmagania z czasem trzydziestu minut i jedenastu sekund. Wśród pań triumfowała a zawodniczka A Z S U M C S Lublin Izabela Paszkiewicz, trzydzieści dwie minuty i pięćdziesiąt trzy sekundy. W najbliższy weekend pierwsze spotkania ligowe. W Lublinie zagrają dwie ekipy A Z S U M C S Lublin. W sobotę o godzinie siedemnastej w hali Mosir przy Alejach Zygmuntowskich cztery na pierwszoligowych parkietach zadebiutują koszykarze A Z S U M C S Start Lublin, którzy podejmą Książaka Łowicz. W niedzielę o godzinie dwunastej rozgrywki drugiej ligi zainaugurują szczypiorniści. Zielono-biali w akademickich derbach podejmą w hali Globus A Z S A W F Warszawa. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki, oczywiście na kanale YouTube A Z S U M C S Lublin. Do zobaczenia.